Wybacz, Yuri, że mnie tu nie było.
I policja.
Wiedział dokładnie, co robi.
Wyprzedziłem policję. Sprawdźmy, co tu zaszło. Przy 34. Hudson Yards. Dobra, Hammerhead szykuje gdzieś w
I boom. Okej, lecimy dalej. No. Tu będzie jakaś gadka. Ten, o tak. Sobie posłuchamy.
Wiecie, z zasady nie lubię urągać.
Przed włączeniem
Kto to?
dodatku.
Kim jest twórca kontentu? To nic nie znaczy, Jared. To tylko dwa puste słowa, które razem tworzą jedno puste sformułowanie, Jared! Ech. Próbuję powiedzieć, drodzy słuchacze, że nie krytykuję innych sławnych i wpływowych Nowojorczyków takich jak ja.
No.
Ale jedną sprawę musimy sobie wyjaśnić.
Okej, i co?
Skrubol zagraża temu miastu jedynie odrobinę mniej niż Spider-Man. Czy oni rozdają teraz programy komu popadnie?
Okej.
Ta różowowłosa smarkula ma przyzwolenie na wybryki w sieci. Jeśli ktoś nie będzie jej trzymał w ryzach, dojdzie do upadku społeczeństwa. Nie mogę wam mówić, co macie robić, drodzy słuchacze, i nie śmiałbym sugerować niczego nielegalnego, ale gdyby kanał Skrubol przypadkiem został skasowany, a ona już nigdy nie mogłaby nadawać, nasze miasto z pewnością byłoby bezpieczne. To byłoby o wiele więcej niż cokolwiek Spider-Man raczył zrobić.
Nie przeciw prawu, żeby komuś usunąć kanał. No takiego prawa nie ma, żeby ktoś do więzienia poszedł, bo...
Do wszystkich. Strzelanina między dwoma pojazdami. Możliwy udział Magii.
Okej, zrobimy to najpierw, a potem no ten dodatek ostatni włączymy.
Funkcjonariusze potrzebni w Roadway.
W sumie brakowało mi tych strzelanin między członkami dwóch gangów, którzy bardziej chcą zabić mnie niż siebie nawzajem.
Bum. Bum. Aaaa!
Wielkie dzięki, Spidermanie! Twoja! Obijemy ci buźkę!
Ta, jo, no.
Szef przesyła pozdrowienia!
To dzięki.
Też pozdrówcie go. A, już nie pozdrowicie go.
Bohaterowie 2, Łotry 0.
Dobra, lecimy ten, włączyć ostatni dodatek. Kostiumy. Dobra, ten. Na razie nie. No, dosyć, no tak, no, to 80, tu 63, a główna fabuła 64%. No tak, ale a tak jest okej dla mnie. Bo ja wszystkich tych pobocznych no misji pobocznych rzeczy nie robiłem. Nie zrobiłem. I dlatego tyle procent tylko. I A, okej.
Mary Jane Watson, zastępczyni redaktora, początek notatek. To, co jeszcze kilka dni temu było napadem na bank, zmieniło się w brutalny atak na miasto.
Zaraz powiem.
A lista ofiar ciągle rośnie. Zeszłej nocy kapitan Yuri Watanabe prawie zabiła Dona Maggi Hammerheada, przez co wylądowała na przymusowym urlopie. Podobno powiedziała szefowi, to mnie nie powstrzyma. Uwaga, wrócić do tego później. Coś czuję, że to nie koniec jej wątku. Tymczasem Hammerhead, który miał zginąć na miejscu, ożył i uciekł z aresztu.
Czyli to policjantka, która no
Policja poszukuje zbiega, ale brakuje solidnych tropów. Jego ludzie dalej podejrzewają pojazdy Sable oraz coś związanego z niejakim projektem Olympus.
coś zrobiło w poprzednim no dodatku na końcu. I to było, no,
Z tego, co udało nam się ustalić, to wspólna inicjatywa Oscorp i Sable. Technologia biousprawnień mająca zamieniać ludzi w niezniszczalnych superżołnierzy. Hammerhead jest bezwzględny, szalony,
jak ktoś ogląda całą serię, to no wie.
ale po kolei. Najpierw trzeba zlokalizować kryjówkę Hammerheada. Pytanie, co zrobimy, gdy już go znajdziemy?
Jak mówiłem w jakimś odcinku, że to jest takie głupie głupota, że no lepiej całą serię oglądać, być na bieżąco, a nie kurwa ktoś głównej fabuły nie zna, nie oglądał, a kurwa dodatek ogląda.
Hej MJ, lecę za policją do fabryki Oscorp. Ludzie Hammerheada znowu szaleją. Wiesz coś o Yuri? No, tworzymy dobry zespół. Nie tak jak ty i ja, ale no wiesz.
Wiem.
No to jest to samo jak serial, kurwa.
Tego człowieka Oscorp.
Nie wiem, na <laughs> Discordzie, no.
Którzy zwiększają produkcję sprzętu Dlatego zbiry Hammerheada atakują tamtą fabrykę.
Na Discordzie. Na Disneyu, na Netflixie.
Sable zawarła z Oscorpem kontrakt na Olympusa w ramach pokładu, do którego doszło w czasie kryzysu oddechu diabła.
No po prostu serial.
Właśnie się dowiedziałam, że sprzęt ma być wywożony do Symkarii.
O kurde.
Symkaria, ojczyzna Silver Sable.
Kraj, w którym toczy się krwawa wojna domowa. Wiedziałeś o tym?
Nie, nie jestem na bieżąco z wiadomościami ze świata. Byłem zbyt zajęty wojną w Nowym Jorku.
To dopiero historia.
<laughs>
Opowiem ci w wolnej chwili.
No.
Chętnie. Byłoby miło pogadać o czymś innym niż Hammerhead.
Co powiesz na to, żebyśmy po wszystkim zrobili sobie wakacje?
Wakacje?
Ale nie można się śmiać.
Pewnie, co to znaczy?
<laughs> Dobrze cię rozumiem, ale oboje ich potrzebujemy. Zacznę je planować. Daj znać, co się wydarzyło w fabryce Oscorp.
Jasne.
No na pewno zadzwonimy jak zawsze. O wszystkim gadamy i Peter o wszystkim mówi. No bo no współpracują, no pomagają sobie nawzajem. Bardziej ona pomaga, nie ta. No, on też pomaga czasami jej. Teraz nie pomagał. Bardziej
No dawaj!
A to co?
nie znam kurwa go.
Konkurs tańca? Uwielbiam to! Teraz ja!
Nie wiem, kto to jest.
Spoko ta twoja nowa zbroja, ale trochę tęsknię za twoją stylówką gangstera z lat 70.
Zabić Liny i Spidermana!
Od razu przechodzicie do sedna, co?
Bijemy ci na górze!
Spotykacie się rozrywkowo poza pracą, czy łączy was tylko profesja? Ta wasza organizacja rozrosła się trochę za szybko. Być może wcale się nie znacie. Chętnie was sobie przedstawię. Wini, oto Wini.
No kurwa!
Dlaczego nikt się nie śmieje? Chwila, a co jeśli nikt się nie śmiał, bo serio, Od razu przechodzicie do sedna, co?
Będzie bolał!
Spotykacie się rozrywkowo poza pracą, czy łączy was tylko profesja? Ta wasza organizacja rozrosła się trochę za szybko. Być może wcale się nie znacie. Chętnie was sobie przedstawię. Wini, oto Wini. Wini, Wini. Dlaczego nikt się nie śmieje? Chwila, a co jeśli nikt się nie śmiał, bo serio każdy z was to Wini? Skoro tak, miło cię poznać, Wini. I ciebie, Wini. I wszystkich pozostałych.
O! O kurwa.
Kurwa, zapomniałem skakać. Jest! Po nim. Okej. Po nich. A tu... O kurwa.
No weź, Spider! Zagrajmy w Uratuj psy!
<laughs> Ja pierdolę.
Gość z jetpackiem raczej nie ma miłych planów wobec policjanta. Muszę go znaleźć. Hej, zasadzkowicze! Gdzie wasz kolega? Nic nie mówicie, a? <laughs> Pewnie mnie nie słyszycie przez te jetpacki! Fajne jetpacki. Gdzie takie dostanę? Niech zgadnę, wypadły z ciężarówki, co? Wiecie, może zamiast tak ciągle kraść, sami zaczęlibyście coś wytwarzać. To dużo bardziej satysfakcjonujące. Może wtedy nie bylibyście wiecznie wkurzeni.
Mam. Co tu są jakieś... Tu mają jakieś rakiety lecieć, czy co? Jest dźwięk jakby...
Okej, dobra. I co? A tu jest ten typ z tym gliną. O kurwa, naprawdę?
Hej, hej, hej!
Chodź tu! Wyzywam cię!
To normalne wyzwanie, czy raczej takie epickie?
Uuu.
Nie? A szkoda, bo byłoby super.
O kurde.
W porządku?
Ona pomogła, czy kurwa ten? A, ta.
Co za spotkanie!
Dla kogo pracujesz?
Dla Hammerheada.
Gdzie jest ten Hammerhead?
Wow, wow, chwila! Czy możemy skoczyć na kawę i pogadać jak normalni ludzie? A tak w ogóle, czadowe to lewitujące coś.
Powiedz mi, co wiesz.
Lepiej mi się mówi bez spluwy przy twarzy.
Zajebisty ten strój.
Tylko odłóż broń.
Raz,
Ty tak na serio?
dwa,
6, 9, 1500.
trzy.
Naprawdę?
Wyglądasz na zestresowaną. Może kilka odprężających oddechów. Wdech, wydech, wdech, wydech.
Mów, gdzie znajdę Hammerheada.
Sam chciałbym wiedzieć. Może przestańmy się bić i poszukajmy go razem.
Razem? Nigdy.
Co ja takiego zrobiłem? Chwila, chyba nie słuchałaś podcastu Jamesona.
Miałeś bronić tego miasta. A jednak pozwoliłeś temu Hammerheadowi ukraść całą moją broń i zapasy.
Na nic nie pozwoliłem! Przeciwnie, staram się go powstrzymać.
To kiepsko ci idzie! Bardzo!
Aj, ostro! Ale masz rację.
Kto wie, może nawet potajemnie z nim współpracujesz.
Ło, to mnie obraża!
Nie znam cię!
Najwyraźniej!
I nie ufam ci! Nie wchodź mi w paradę, bo poniesiesz konsekwencje!
Nie wchodzić ci w paradę, kiedy ty to!
Odnajdę i zabiję Hammerheada!
Powodzenia! On nie z tych, co szybko umierają!
Bo mnie nie spotkał!
Wyglądasz na zestresowaną. Może kilka odprężających oddechów. Wdech, wydech, wdech, wydech.
Mów, gdzie znajdę Hammerheada!
Sam chciałbym wiedzieć. Może przestańmy się bić i poszukajmy go razem.
Razem? Nigdy!
Co ja takiego zrobiłem? Chwila, chyba nie słuchałaś podcastu Jamesona.
Miałeś bronić tego miasta! A jednak pozwoliłeś temu Hammerheadowi ukraść całą moją broń i zapasy!
Na nic nie pozwoliłem! Przeciwnie, staram się go powstrzymać!
To kiepsko ci idzie! Bardzo!
Aj, ostro! Ale masz rację!
Kto wie, może nawet potajemnie z nim współpracujesz!
Ło, to mnie obraża!
Nie znam cię!
Najwyraźniej!
I nie ufam ci! Nie wchodź mi w paradę, bo poniesiesz konsekwencje!
Nie wchodzić ci w paradę, kiedy ty co?
Odnajdę i zabiję Hammerheada!
Powodzenia! On nie z tych, co szybko umierają!
Bo mnie nie spotkał!
Załatwię ją, jeśli się zbliżę.
Co no kurwa? Kurwa mać!
Niech cię!
Co ci się stało? Nie miałaś być dobrym gościem?
No właśnie.
Jestem dobra w tym, co robię. I nie jestem gościem.
A jest kurwa, no.
Chyba się nie zrozumieliśmy.
Ja na początku ją lubiłem, jak ona przyleciała z tą swoją ochroną.
Podziękujesz mi, nie umierają?
Ona jest tak naprawdę z ochrony. Jest jakby szefową ochrony. Tak można chyba powiedzieć. A kurwa nie lubię jej.
Hej, MJ. Zgadnij, kto wrócił.
Już.
Silver Sable, wiem.
Skąd wiedziałaś?
Taką mam pracę, że muszę wiedzieć. Pewnie chcę powstrzymać Hammerheada przed wykradaniem jej dostaw.
Od długiego czasu jej nie lubię, nie cierpię.
Muszę cię połączyć.
Tak, cóż, to raczej mało prawdopodobne.
Zamierzam przyjrzeć się bliżej wątkowi Symkarii. To...
Ta rozmowa zmierza donikąd.
Skrubol? Jak ty...
Szybko, leć na róg ósmej i Perlman, zanim ja i moi fani umrzemy z nudów.
Nie będę robił twoich główien.
Co ona znowu planuje? Muszę tam dotrzeć, zanim kogoś skrzywdzi.
A, ta główna misja. Coś ona... Tym razem coś ona chce odwalić takie... Nie wiem. Zobaczymy. Co ona chce odwalić. A, tu coś. Kurwa i...
A, oto pajęczy superbohater, gotowy na trzeci sezon?
Co będziemy musieli...
Niespecjalnie.
A, zamień smuta na
Czemu gra zmusza do robienia...
miliony fanów. Mam naprawdę wielkie plany na ten sezon.
Co będziemy tu robić?
Jak osiągniemy 50 milionów followersów, zrobię wypasioną imprezę dla wiernych fanów.
Duża impreza, co? Zdaje się, że to świetna okazja.
A, to tylko ten, okej.
Ale na razie nie będę się wychylał.
To jednak nie musimy tego robić, nie.
Mam nadzieję, że Screwball będzie na imprezie w Realu. Realu? <laughs> Zaczynam gadać jak ona. Muszę wsadzić
Zobaczymy, czy za misja główna się pojawi, czy nie. Będziemy jednak musieli zrobić. Chyba musimy zrobić. Jednak. Dobra, jedno zrobimy. Bo chyba główna misja się nie pojawi.
Hej, Spidey, wiesz, co niedługo wybuchnie? Bomby, które przy okazji rozwalą pół miasta! Ha, ha!
Jo, na pewno.
Naprawdę muszę przerwać ten stream, ale najpierw zabawa w sapera. Fani Screwball są poza kontrolą.
Ile tylko?
Dalej, Spidey! Piekielnie gorąco!
Hej MJ, sorki za tamto. Miałem do czynienia ze Screwball. Znowu.
Ostatnio w twoim życiu jest sporo kobiet.
I każda to wyzwanie. Poza tobą oczywiście.
Uważasz, że nie stanowię wyzwania?
Nie. Chyba że chcesz, żebym tak uważał, to wtedy rzucasz mi same mądre i dobre wyzwania.
<laughs> Zgrabnie.
Dziękuję.
Okej, wracam do planów Hammerheada. Zadzwonię, gdy wymyślę jakieś.
I co ta jakaś główna misja się pojawi, czy nie?
To ja pohuśtam się po mieście i porobię jakieś spiderowe rzeczy.
Może polatam po mieście i to.
Do wszystkich kierowca ciężarówki potrzebuje pomocy w dzielnicy finansowej.
O, okej.
To mogą być ludzie Hammerheada. Lepiej to sprawdzę.
A, to jest... To było do głównej misji, a nie kurwa jakieś... Ten typy.
Peter, tak tylko dzwonię. Jesteś zajęty?
Powiedzmy, a jak tam praca domowa?
Że
Chodzi ci o szkolną czy o pajęczą?
coś robię, napad albo coś.
Obie, ale najpierw szkoła.
To już ogarnięte w całości. Teraz siedzę nad pajęczą, ale... Czemu każesz mi robić zadania z fizyki i matematyki? Nie powinienem ćwiczyć z wyrzutniami sieci i gadżetami?
Niezapowiedziana kartkówka. Jeśli puścimy 40-metrowe wahadło zaczepione pod kątem 45 stopni, jak bardzo się ono obniży?
No właśnie.
11,72 metra, czemu to ważne?
To ważne, jeśli to ty jesteś wahadłem.
No właśnie. No właśnie.
O, zaraz, to ty wykonujesz te wszystkie obliczenia na bieżąco podczas bujania się po mieście?
Muszę. I ty też będziesz musiał, jeśli chcesz się nauczyć.
Wow, nie miałem pojęcia! No dobra, to wracam do roboty.
I teraz będzie się uczył. Dokładnie. <laughs> I co? W tym odcinku to na tyle. Jak ten odcinek ci się spodobał, to łapka w górę, subskrypcja ze dzwoneczkiem. Jak lubisz mój content, mój kanał, to zasubskrybuj, naprawdę byłbym wdzięczny. Jak lubisz moje na tyle, moją osobę, mój content i że chcesz komuś polecić ten kanał, to zachęcam cię do udostępnienia tego kanału na Discordzie, Facebook, Twitter, teraz X i tam jeszcze nie wiem gdzie i co, wchodź do opisu kanału oraz filmu i co, ci nikt nie zabroni skomentować tego odcinka i co, ja się z wami żegnam do kolejnego odcinka na tym kanale i eluwa, cześć!